Moi drodzy, po dziesięciu latach znowu gram w piłkę, znowu nagrywam szoty i zobaczymy, ile z nich uda mi się trafić i za każdy trafiony odblokowuje się literka. Zobaczymy, czy zgadniecie hasło.
Oh my God, Cristiano Ronaldo. Oh, Robert Lewandowski.
Jest to kolejny odcinek testowania różnych sportów i tym razem padło na piłkę nożną plażową.
Oh my God!
I to nie w byle jakim miejscu, bo na Seszelach, na które wysłała nas Motorola.
Oh, Joao.
Teraz trafiam każdy strzał, nie ma żadnych szans. Ja już teraz rozumiem.
Oh!
I ostatni raz taki film z piłki nożnej nagrywałem dziesięć lat temu i szczerze to nie wiem, czy teraz jest lepiej.
Oh my God! Oh my God! Three, two, one, go! Oh my God, what was that? What was that?
I patrząc na to, jak do tej pory mi idzie, to chyba jednak zostanę przy bieganiu
Oh.
lub znajdę jakiś inny sport.
No goal.
Ajajaj. Dajcie znać w komentarzu, czy znacie już hasło. Do zobaczenia w następnym filmie. Pozdrawiam.